Tak, my, my, ja mu proponowałem, żebyśmy robili tą ekipę w ogóle, zanim była ekipa, zanim poznałem Wujasa, y, Trąbę i całą resztę, nie?
To jakby tym pierwszym takim, nie?
Więc ym, z nim były te pierwsze plany. Zresztą sam go ściągnąłem do Krakowa, nie? Więc jest w sercu zawsze ta, ta postać, ta osoba.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale myśmy mieli y, ekipę w ogóle.
Mieliśmy z taką, no tak, taką internetową ekipkę.
Ofensywni. Internetową ekipę. Ja...
<laughs> No coś takiego.
Było coś takiego.
Byłeś naszym szefem takim,
Do tego to...
Takim trochę szefem.
doradcą takim, no, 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 no.
Doradcą takim, no ale generalnie później poszedłem w ciekawostki.
A my sami już działaliśmy sobie, no.
Dokładnie, dokładnie. Ale była taka, była taka sytuacja, że tak.
No i tam się pozna, tam się...
<laughs> Byłeś szefem Karola?
No, no.
Mm, ale doradcą bardziej.
Takim doradcą, nie szefem, doradcą, no, no
C E O of FRIZ.
Bardziej
doradcą.
<laughs> Na Facebooku będzie C E O of FRIZ.
doradcą.
Tak, tak, były, były takie...
To była taka...
Poprzednie stanowisko.
To była bardziej ekipa ziomków z TeamSpeaka niż, niż
Mhm. A że oni się znali z, z Michałem, no to się go pytali, on nam doradzał cały czas i tak trochę z nami w tym był, nie? Ale to tak do, doradczo.